Boże, Beata Wróblewska wygrała specjalne zaproszenie na spotkanie z gwiazdami. Lecimy, lecimy się z nimi spotkać, Matko Boska.
Lecimy, lecimy,
Chodźcie z nami. Gotowi? Dobra. Jak tam? Jak, jak, jak samopoczucie?
Fantastyczne. Wunderbar.
Ekstra, dobra. Jak, jak Fancy od tyłu.
Mocne tyły.
Słuchajcie, emocje są. Fancy jest, jedna z gwiazd dzisiejszego wieczoru. Na wyciągnięcie ręki. Całość wygląda tak. Miły, fajny facet, uśmiechnięty, a jest coś takiego trochę w tym e, paraliżującego, jak ma się świadomość, że to jest ten Fancy, którego wiecie, no, puszczam wam w Radiu Złote Przeboje, on śpiewa, śpiewa. Good luck and have fun today and we are waiting for the great show.
Oh, okay. Oh, fantastisch. Okay, <laughs> dziękuję. <laughs>
Dzięki, dzięki.